Więc niektórzy tak wzdychają nade mną, że może całkiem do rzeczy to wszystko. No tylko po co ten krzyż? Czy Braun nie prezentowałby się całkiem do rzeczy, gdyby nie to szczęść Boże? Gdyby nie to, co dla niektórych jest felerem, wadą, obciążeniem. Więc ja tłumaczę wam, szanowni drodzy, którym to może przeszkadzać. Jeśli wam przeszkadza, to znaczy, że no cóż, że nie macie tej łaski zrozumienia, jak ważne to sprawy. Ale jeśli one dla was są nieważne, to nie powinny wam przeszkadzać. Jeśli są dla was nieistotne, nieoparte na waszej prawdzie, no to po prostu potraktujcie to jako moją nieszkodliwą słabość, a mnie wierzcie na słowo, że bez tego krzyża, jeśli nie potraktujemy go właśnie jako znaku standardu prawno-ustrojowego w Rzeczpospolitej, nie będzie żadnej z tych rzeczy, której tak pragniecie. Nie będziecie bezpieczni. Bez tego krzyża podatki nigdy nie będą ani niskie, ani proste. No oczywiście, że chciałbym nie tylko upraszczać i obniżać, ale także niektóre jako staromodny, oldschoolowy wolnościowiec chciałbym po prostu znosić, to już Państwo wiecie. Bez tego krzyża nie będzie domu, trawy i ani jednego samochodu.